Cześć, jestem Margolcia i zapraszam Was na mój kanał. Więc no, jak Wam się oczywiście coś spodoba na tym kanale, to pamiętajcie, żeby subskrybować i pisać fajny komentarz, a na pewno dam serduszko. Nie wiem, co tutaj może być na tym kanale. Po prostu pozytywne rzeczy, jak ja jestem pozytywna, tak ludzie uważają z TikToka. Będę się zwierzać na tym YouTubie. No i kto wie, opowiem wam wszystko, jak wszystko się ułoży. Pyszne paluszki. Pa!